Dobry wieczór Państwu. Witam w swoim kolejnym filmie. Tutaj się trochę nam film robi bardziej dynamiczny, albowiem, jak widać, mój kot chodzi tutaj po okolicy i nam towarzyszy. Jak widzicie, nie jestem sam. W tymże odcinku, w którym walczymy z wszechogarniającą nas masowością, chciałbym porozmawiać z Państwem o książce człowieka żyjącego w latach 1939-1998, który był korespondentem Polskiej Agencji Prasowej w wielu miejscach i był także poza byciem dziennikarzem dość dobrym historykiem, zajmował się głównie epoką napoleońską i Powstaniem Warszawskim. Jednym z jego dzieł wydanym przez nieistniejące już niestety wydawnictwo Trio, które padło z końcem 2016 roku, jest Encyklopedia Wojen Napoleońskich. Gruba cegła, gdzie alfabetycznie hasła związane z epoką napoleońską są pokatalogowane i dość dobrze opisane. Oczywiście nie pokrywa to wszystkich aspektów związanych z epoką napoleońską, ponieważ jak sam autor zaznacza we wstępie, niektóre kwestie pominął, jak na przykład rozwój badań nad epoką napoleońską, które zaczęły się od razu sekundę po jej końcu, albo nawet i w trakcie, bo niektórzy pisali pamiętniki, powstawały dokumenty historyczne, jak dokumenty dyplomatyczne, sprawozdania z posiedzeń i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc tą część całej napoleonistyki z racji wielkiej objętości autor, pan Robert Bielecki, Encyklopedii Wojen Napoleońskich pominął, ale niemniej jednak jest to bardzo kompletne źródło wiedzy o epoce napoleońskiej, mimo że nie zgadzam się z autorem tego dzieła, z jego niechęcią do wielkiego cesarza Francuzów, to uważam, że taki punkt widzenia inny niż własny jest wart zapoznaniem się, tym bardziej, że argumenty, fakty i analizy przytoczone są bardzo szczegółowe i warte po prostu omówienia czy przeanalizowania we własnym zakresie, jak nie mamy z kim tego omówić. Warto jeszcze jest zaznaczyć, że sama encyklopedia nie jest dziełem, które się czyta w jednym posiedzeniu od deski do deski, tylko się z niej korzysta, kiedy chcemy sobie coś przypomnieć albo poszerzyć naszą wiedzę i następnie studiować to z innych źródeł bardziej szczegółowo. I dlatego mówię, polecam tą książkę. Wiem, że można ją dostać na internecie. Jest to gruba książka w twardej oprawie, w związku z tym cena też jest dość gruba, ale jak ktoś jest pasjonatem epoki napoleońskiej, warto poświęcić trochę środków finansowych na nabycie tego dzieła, by mieć z czego korzystać.
I jest to naprawdę napisane z pasją historyka, który pracował we francuskich archiwach, żmudnie je przeczesując, wyłuskując naprawdę ciekawe informacje. I w związku z tym nie jest to na pewno dzieło masowe, nie jest to na pewno dzieło sztampowe, nie jest to dzieło napisane algorytmem copy'ego paste'a, który używają często uczniowie, studenci, ale niestety i nie tylko. Okazuje się, że fachowi pisarze w wielkim cudzysłowie też czasami na tym wpadają. Tutaj tego nie mamy. Dane są wyłuskane starannie, przetrawione i przelane nam w zrozumiały sposób na papier. W związku z tym polecam Encyklopedię Wojen Napoleońskich autorstwa Roberta Bieleckiego. Wszystkiego dobrego, miłego wieczoru Państwu życzę.